Ja najlepiej to bym się teraz ugryzł w język i Państwu podziękował i tyle. Bo czasami tak jest najlepiej i na pewno tak zrobię, mówiąc o pierwszej połowie. W drugiej to jest to. Natomiast za późno i mam nadzieję, że do tego zespołu wreszcie to dotarło, że w taki sposób po prostu idzie się po sukces. Dziękuję.
Ja myślę, że jeżeli chodzi o pierwszą połowę, to większość zadań została wypełniona przez moich piłkarzy. Mówię o zadaniach taktycznych, w jaki sposób chcieliśmy ten mecz rozegrać. Udało nam się zdobyć bramkę. Do niewielu sytuacji dopuścił przeciwnik, ale oczywiście tak dobrzy piłkarze jak piłkarze Stali zawsze gdzieś w sytuacji 1 na 1 potrafią się ograć. I wydawało się, że ta druga połowa uda nam się opanować to, co się dzieje na boisku, jednak dużo nerwowości w poczynaniach moich piłkarzy i niestety przeciwnik strzela nam bramkę. Kończy się wynikiem 1-1. Ten zespół cały czas, mój zespół cały czas dojrzewa do pewnych momentów w grze. I dzisiaj był taki moment, w którym wypuściliśmy to, co mieliśmy w ręku i to właśnie przed chwileczką powiedziałem moim piłkarzom, że to w trudnych momentach na boisku oczekuję, że piłkarze wezmą odpowiedzialność na siebie, nie będą się chować i będą potrafili przeczytać ten mecz. I myślę, że ten mecz jest dla nas kolejną lekcją do tego, żeby Odra w przyszłości grała dwie połowy dobre, a nie tylko jedną. Dziękuję.